Dzień dobry, jestem Antosia. Cześć, jestem Kornelka.
Mamy?
Mamy pięć lat.
A to?
A to nasza mama.
Mama przygotowuje?
Mama przygotowuje uczniów do konkursu.
Tak, przygotowuje uczniów do udziału w konkursie. A wiecie, co to za konkurs?
Nie.
To konkurs o Kaliszu. I teraz...
A jak ma na imię?
A to imię to za chwilę. A wiecie, że ten konkurs teraz będzie miał jubileuszową edycję. To znaczy...
Znaczy, że ma urodziny?
Ma urodziny, dwudzieste urodziny.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Konkurs.
Konkurs. Antosiu, ty przed chwilą pytałaś, jak ten konkurs ma na imię. Ten konkurs nazywa się Ad fontes, to znaczy do źródeł. Odkrywamy tajemnice Kalisza. A czy wy wiecie, co to są tajemnice?
Nie. To co nie wolno wiedzieć.
A powiedz głośno.
To co nie wolno wiedzieć?
To, co nie wolno wiedzieć? Tajemnice to coś ukrytego. Dziewczynki, ten konkurs, do którego przygotowuję uczniów, wiecie, jak się nazywa?
Nie.
Odkrywamy tajemnice Kalisza. A czy wy macie jakieś swoje tajemnice?
Mamy. W kuferku.
W kuferku? Co to za tajemnice?
Ja chyba nie słyszę.
Czyli tajemnice to skarby?
Tak.
A jak się szuka skarbów?
A trzeba mieć mapę.
Trzeba mieć mapę. To wy macie mapę.
Tak, mamy.
Mapę Kalisza?
Tak.
Kornelka, mamo.
Mamo, czy możesz nas zabrać na konkurs? Mamy mapę.
Czy mam cię zabrać, mam was zabrać na konkurs?
Tak.
Chcecie brać udział w konkursie?
Tak.
Ale to jest konkurs dla starszych dzieci. Poradzicie sobie?
Tak.
Bo macie mapę?
Tak.
Chyba musimy skorzystać z pomocy kogoś bardziej doświadczonego. Mam pomysł.
Babcia Basia!
Zadzwonimy do babci Basi. Kornela, rozmawiaj z babcią Basią.
Babciu, czy możesz em, nas zabrać na konkurs?
Opowiedzieć nam o Kaliszu.
Opowiedzieć nam o Kaliszu?
Zgodziła się?
Tak.
To jeszcze Antosi.
Babciu, możesz nas zabrać na konkurs? Proszę, please.
Zgodziła się? Tak. Czekaj. Babciu, potrzebujemy twojej pomocy. Dziewczynki chcą brać udział w konkursie organizowanym przez archiwum, w konkursie o Kaliszu. Opowiesz nam trochę? Tak? To co? To już jedziemy? Babciu, czekaj na nas pod ratuszem. Zaraz będziemy. Pa, pa!
Babciu, babciu,
Witam was!
babciu, babciu, opowiedz nam o Kaliszu.
Ale dlaczego mam wam opowiadać o Kaliszu?
Bo bierzemy udział w konkursie.
W konkursie bierzecie, w konkursie wiedzy o Kaliszu, tak?
Tak.
Pięknie. A co was szczególnie interesuje, dziewczynki?
O, o, o Kaliszu i zegarach. O pożarze i o zegarach.
Aha. Pięknie, o pożarze. Dziewczynki, sto lat temu, a więc w tysiąc dziewięćset czternastym roku, tutaj był wielki pożar, zniszczenie Kalisza. Prusacy zbombardowali niewinną ludność Kalisza. To było w sierpniu, taka pogoda jak dzisiaj. Dziewczynki, a co trzymacie w rączkach?
To rzekł Tata Tadeusz.
Aha, misie. A dlaczego macie ze sobą te misie?
Bo z nami zwiedzają świat.
U, a misie były już na wieży ratuszowej?
Nie. Nie.
No to idziemy! Jesteśmy w naszej wędrówce na najsmutniejszym piętrze. To piętro, ten podest, poświęcony jest wielkiemu zniszczeniu miasta, jakie miało miejsce w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku. Yy, powiem ciekawostkę. Przed tym sierpniem Kalisz liczył siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Było to duże miasto. Po tych zniszczeniach Kalisz miał zaledwie pięć tysięcy mieszkańców. Chodź idziemy, chodź idziemy dalszą wędrówkę i tutaj proszę, co jest na tym zdjęciu tutaj?
No, ratusz.
Tatuś.
Ratusz. A byłaś tu kiedyś na spacerku?
Tak.
A tutaj ratusz, tak wygląda ratusz zniszczony.
A, a tam są dobre lody.
Tu są dobre lody, brawo. A tak widzisz, tak zniszczony ratusz wygląda. A tutaj, chodź, przechodzimy dalej. To jaka to jest ulica? Miejska. Śródmiejska, a dawniej była to ulica Wrocławska. Proszę, popatrzymy, jak bardzo była zniszczona. Teraz odbudowana, kolorowa, piękna śródmiejska ulica. Proszę bardzo, ciąg dalszy ulicy Śródmiejskiej, zniszczenia, proszę bardzo, zniszczenia. A tutaj dochodzimy do ulicy Kanonickiej. Ona odchodzi od rynku i co widzimy tutaj takiego wysokiego?
Katedra. A tam, a tam mama i tata brali ślub.
A co w tej... Tak, a tu katedra zniszczona i budynki też. Chociaż katedra nie uległa takiemu wielkiemu zniszczeniu, ale sąsiadujące budynki uległy wielkiemu zniszczeniu. dziewięćdziesiąt procent tkanki mieszkaniowej wokół ratusza zostało zniszczone, zburzone, zbombardowane. A tutaj zaczynają się tak zwane już mechanizmy związane z zegarem, bo bardzo ciekawy jest zegar, który jest w ratuszu. Idziemy, żeby go zobaczyć.
Tam na dole też jest zegar.
To jest mechanizm, to muszą być te ciężarki, muszą
Na dole jest zegar i tutaj jest zegar.
na dole nie tylko takie urządzenia, żeby on mógł opuszczać się.
Babciu, ja się nie znam na zegarku, opowiedz mi o zegarach.
No ja się nie dziwię, że się nie znasz, masz pięć lat, ale ja ci opowiem. Tutaj widzimy zegar y, ratuszowy, który został sprowadzony do Kalisza w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Po tym pożarze, jak mówiłam, po tym pożarze odbudowano ratusz. I jak odbudowano ratusz, należało zainstalować zegar, żeby zegar wskazywał tylko szczęśliwe minuty i godziny. Ten zegar, jego mechanizm waży około jednej tony. Ten zegar został sprowadzony z Niemiec ze składek mieszkańców w częściach, Antosiu, i te części montowano przez trzy miesiące.
Jest to zasługa pana Rafała Władysława Sztiltera. Jest to znakomity ród zegarmistrzowski w Kaliszu. Tym zegarem, zegarem na kościele, na kolegiacie, na rogatce i cały czas opiekowali się poszczególni przedstawiciele wspaniałego rodu Sztilterów. W Kaliszu są jeszcze zegary słoneczne. A wiesz, co to są zegary słoneczne? To jest taki zegar, który wskazuje czas, jak świeci słońce.
Kiedy jest słońce?
Pięknie! Taki zegar jest w parku i koło katedry. I tylko wskazuje czas, jak jest słońce i nie bije nic, tylko wskazuje, wskazuje i nie wolno, żeby go wandale zniszczyli, bo wtedy nie ma zabytku. Proszę bardzo, tutaj mamy piękną planszę i ta piękna plansza wskazuje, że tu już w, w pierwszym z kolei ratuszu był zainstalowany tak zwany zegar wrzesiński. Ten pierwszy zegar, ale ratusz pierwszy spłonął w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim, drugi ratusz spłonął w tysiąc dziewięćset czternastym, trzeci z kolei ratusz i ma swój zegar. Czyli wiesz o zegarach prawie wszystko. A dzisiaj się dobrze składa, bo jest zmiana czasu na czas letni. Przesunęliśmy wskazóweczki o jedną godzinę. Zobacz, a to jest tarcza zegara. Jak zejdziemy na dół, zobaczysz, która godzina. Daj rączkę i teraz wyobraź sobie, że średnica, czyli długość tej tarczy wynosi trzy metry, czyli dwa razy tyle, co ja, wiesz? Muszą takie dwie osoby stanąć, to wtedy będzie średnica tego zegara. Idziemy jeszcze coś zobaczyć. Chodź w naszej wędrówce, chodź tutaj. Pięknie prezentuje się ród Sztilterów. To ten pan, ten pan, Rafał Władysław Sztilter, tutaj mamy lata, w których żył, właśnie on przywiózł z, z mieszkańcami, którzy pomagali w częściach, takich składach. Dzięki temu było bardzo małe cło, łatwiej było przywieźć. A tutaj tablica, która również mówi o zegarze słonecznym, taki jest w parku, taki jest koło katedry, no i zegar jest przy Na rogatce, przepraszam. I to jest cała nasza bogactwo, spuścizna. Nie będę tego mówić. Nie ma, nie ma tej głowicy. Nie ma, no nie ma, to nie ma, to nie ma się czym chwalić.
Babciu, ja nie znam na zegarku, opowiedz mi o zegarach.
No ja się nie dziwię, że się nie znasz, masz pięć lat, ale ja ci opowiem. Tutaj widzimy zegar y, ratuszowy, który został sprowadzony do Kalisza w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Po tym pożarze, jak mówiłam, po tym pożarze odbudowano ratusz. Jak odbudowano ratusz, należało zainstalować zegar, żeby zegar wskazywał tylko szczęśliwe minuty i godziny. Ten zegar, jego mechanizm waży około jednej tony. Ten zegar został sprowadzony z Niemiec ze składek mieszkańców w częściach, Antosiu, i te części montowano przez trzy miesiące. Jest to zasługa pana Rafała Władysława Szpiltera. Jest to znakomity ród zegarmistrzowski w Kaliszu. Tym zegarem, zegarem na kościele, na kolegiacie, na rogatce i cały czas opiekowali się poszczególni przedstawiciele wspaniałego rodu Szpilterów. W Kaliszu są jeszcze zegary słoneczne. A wiesz, co to są zegary słoneczne? To jest taki zegar, który wskazuje czas, jak świeci słońce.
Kiedy jest słońce?
Pięknie! Taki zegar jest w parku i koło katedry. I tylko wskazuje czas, jak jest słońce i nie bije nic, tylko wskazuje, wskazuje i nie wolno, żeby go wandale zniszczyli, bo wtedy nie ma zabytku. Proszę bardzo, tutaj mamy piękną planszę i ta piękna plansza wskazuje, że tu już w pierwszym z kolei ratuszu był zainstalowany tak zwany zegar wrzesiński. Ten pierwszy zegar, ale ratusz pierwszy spłonął w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim, drugi ratusz spłonął w tysiąc dziewięćset czternastym, trzeci z kolei ratusz i ma swój zegar.
Czyli wiesz o zegarach prawie wszystko. A dzisiaj się dobrze składa, bo jest zmiana czasu na czas letni. Przesunęliśmy wskazóweczki o jedną godzinę. Zobacz, a to jest tarcza zegara. Jak zejdziemy na dół, zobaczysz, która godzina. Daj rączkę i teraz wyobraź sobie, że średnica, czyli długość tej tarczy, wynosi trzy metry, czyli dwa razy tyle, co ja, wiesz? Muszą takie dwie osoby stanąć, to wtedy będzie średnica tego zegara. Idziemy jeszcze coś zobaczyć. Chodź w naszej wędrówce, chodź tutaj. Pięknie prezentuje się ród Sztilterów. To ten pan, ten pan, Rafał Władysław Sztilter, tutaj mamy lata, w których żył, właśnie on przywiózł z, z mieszkańcami, którzy pomagali w częściach, takich składach. Dzięki temu było bardzo małe cło, łatwiej było przywieźć. A tutaj tablica, która również mówi o zegarze słonecznym, taki jest w parku, taki jest koło katedry, no i zegar jest przy, na rogatce, przepraszam, i to jest cała nasza bogactwo, spuścizna. Nie będę tego mówić. Nie ma, nie ma tej głowicy. Nie ma, no nie ma, to nie ma, to nie musicie chwalić. Jest to, że są inne wskazówki, które i inne dzwonki, które biją kwadranse i inne dzwonki, które biją godziny. Czyli dwa różne dzwonki. A o dwunastej w południe jest hejnał z wieży kaliskiej. Nie mariackiej, kaliskiej. Idziemy dalej w wędrówce. Chcemy zobaczyć Kalisz dzisiejszy. Wędrujemy. Wędrujemy. Nic się nie mówi, nie ma. Dobrze. Jesteśmy na platformie widokowej. Z tej platformy widać Kalisz. Ten Kalisz, który został odbudowywany w okresie międzywojennym po tych zniszczeniach, które były w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku.
Antosia, ty masz pięć lat, ale ty wiesz, gdzie co jest. Powiedz mi, co to, co za wieża?
Katedra.
Katedra. A co w tej katedrze było?
Mama i tata brali ślub.
Pięknie. Czyli ta katedra jest tutaj. Chodź jeszcze pójdziemy, a to wszystkie budynki. Aha, a ten taki okrągły budynek tutaj, a on jest...
To szpital.
Pięknie, szpital okrąglak, tak. Chodź, Antosia, idziemy dalej. Antosiu, te wszystkie domy przy tych ulicach i przy rynku były odbudowane. O to troszczyło się koło architektów z Warszawy, bo im było bardzo żal, że zniszczono taką piękną, zabytkową starówkę. I teraz przejdziemy y, dalej. Proszę mi powiedzieć, co to za kościół, co to za wieża? Jaki to kościół? No tutaj sobie zobacz. Pod jakim wezwaniem taki słynny kościół w Kaliszu? Świętego.
Józefa.
Ale chodź, chodź, wstań, wstań i powiedz mamusi do kamery, jakiego świętego?
Józefa.
Super. Ten kościół kryje w sobie sanktuarium świętego Józefa, do którego przyjeżdżają pielgrzymki z całej Polski i nie tylko. Proszę, tu odbudowane ulice, jakie piękne, kolorowe kamienice. Nawet się rymuje. A tutaj przechodzimy, Antosiu, i widzimy, co widzimy tam dalej. Proszę, tam dalej te drzewa. Co to za drzewa? No proszę, Antosia ma swój sposób na poznawanie świata. No, te drzewa to jest park. No proszę powiedzieć, Park Kaliski.
Parkali.
A byłaś w tym parku?
Tak?
Pięknie. Park Kaliski jest najstarszym parkiem, ma dwieście szesnaście lat. I również chcemy zobaczyć, tutaj jest taki budynek, Teatr imienia Wojciecha Bogusławskiego, tam dalej. I co w teatrze się dzieje? Co się robi w teatrze? No, byłaś w teatrze?
Tak.
Tam się ogląda sztuki. Na pewno była jakaś sztuka dla dzieci. Pięknie. A teraz idziemy do tego okna i tam jest, proszę popatrzeć, rynek, rynek, klomb i tam taka wieża kościoła. Co to za kościół? Tam dalej przy Asnyka. Co to za kościół? Pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego. A co tam dzieci robią? Śpiewają? No, co dzieci robią?
Śpiewają.
W chórku. Teraz, Antosiu, czy podoba Ci się dzisiejszy Kalisz?
Tak.
Tak, a pogoda też sprzyja temu, żeby się podobał.
Pięknie. A byłaś tu już na tej wieży?
Tak.
A kiedy byłaś, z kim?
Z przedszkola.
Z przedszkola. A kto oprowadzał?
Babcia.
Pięknie.
Babcia, policzymy schody.
Z przyjemnością będziemy liczyć. Liczymy. Jeden.
Jeden, dwa, trzy.
No.
Kornelia, żałuję, że nie byłaś tam wyżej. Dowiedział się dużo o Kaliszu.
No, ładnie.
A Kornelka się bała wejść na wieżę i siedziała z tatą.
dwieście jeden, dwieście dwa, dwieście trzy, dwieście cztery, dwieście pięć, dwieście sześć, dwieście siedem.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dowiedziałyście się dużo o Kaliszu?
Tak.
A o czym się dowiedziałyście? O pożarze, czyli jedno zagadnienie konkursowe, a o zegarze? Też?
Wiem, wiem, tak, tak.
Dziewczynki oprowadzała babcia, moja mama, Barbara Galuba, z prawie trzydziestoletnim doświadczeniem. Dziękujemy, babciu.
Przewodnickim.
Przewodnickim doświadczeniem. Dziękujemy, babciu.
Dziękuję. Hejnał. Trębacz. Kaliski trębacz. On tam jest ukryty. Nie, nie, nie na On różnie, raz na wieży, raz niżej. Dla dzieci też gra hejnał.
Tutaj w tej wieży.
Małego takiego. Takie oryginały chodzą mi za.